Siemanko, kochani, jestem z gościem dzisiaj. No przestaw się.
Hello?
Raczej to nie będzie ciebie widać, tylko to jest nagrywanie ekranu.
No.
No to to jest moja po prostu koleżanka z podwórka.
Mhm, jestem, mam na imię Aneta.
No, a ja Jula.
Wszyscy wiecie.
Ja wchodzę na, na, na mój świat.
No Minecraft to Minecraft, Boże. Ciekawe jaki? Na szetowaniu czy na kreatywnym?
Raczej no na kreatywnym.
A.
I w ogóle tam mogę grać z widzami, Aneta.
No to super.
No pokażę ci. E, raczej jeszcze nie gram z widzami. Tylko jeszcze się ze mną nie połączyli. To jest pierwszy pokój dla widzów, dla chłopaków.
A właśnie zostawcie łapkę w górę i zostawcie i subskrypcję i dzwoneczek tam na dole po prawym linku opisie.
I subs subskrypcja, tak. Mhm. Hmm. Ym, tu jest łóżko pierwsze, Aneta, dla widzów. Będziesz dzisiaj zwiedzała. To jest tylko dla chłopaków. Taki, takie okienko. Dobra, lecimy dalej. To jest kuchnia.
Fajne.
I wejście. Teraz dalej idziemy. I tu jest mój pokój, ale jeszcze niedokończony.
I wiecie co, jeszcze będziemy grać, jeszcze będziemy nagrywać może, jak się bawimy lalkami, prawda?
No.
Jak tylko rodzice się zgodzą.
Tutaj, tutaj wchodzimy i jest chyba basen. Jak pamiętam, nie, zbrojnia.
No nie, raczej.
No, zbrojnia.
Nie wiem, to diamenty są najlepsze. Uuu.
Dalej idziemy. Tu jest magazyn.
No magazynek fajny.
No, fajne.
Masz skrzynkę?
Tutaj, no nie, jeszcze nie ma. Tutaj jest dalej ten przejście, ale później ci to pokażę. Tam dalej się idzie. Raczej widzowie to już wiedzą, gdzie wszystko jest. To dalej idziemy.
No.
Jest basen taki <laughs> niedokończony.
Co?
No, jeszcze nie dokończyłam. Dalej idziemy i tu jest jadalnia.
Jadalnia. Uuu.
I dalej prosto idziemy i tu jest pokój dla dwóch widzek. Więc widzki, jak chcecie tu dołączyć, to musicie na Huawei'u.
Julka, gdzie ty masz to lalek?
A, yy, w pudełku. Dobra, a teraz ci pokażę to tajne przejście. Mam...
No, ja nie umiem robić tajnych przejść w ogóle i nie.
Ja umiem, po prostu dziura. <laughs>
Nie, ale robi się taki, taki, no wiesz, takie, takie naciska się syf i takie, no i możesz tam skoczyć.
Ale tu będzie ta sauna. Tylko jeszcze nie jest dokończona. <laughs> Tylko jeden schodek.
Ty prawie nic, masz wszystko dokończone prawie.
No bo ja to dopiero zaczęłam od kilku dni. Dobra, szybko lecimy tam. I tu jest jeszcze tajne przejście.
Ja mam fajny pomysł z tą lalką. Wiesz jaki? Patrz, od ciebie miał ręce i tak powiem, jestem Martyna.
Dobra, patrz. Tutaj wchodzimy pod kuchnię.
Oj, o.
<laughs> Jaki zepsuty Minecraft.
Ej, a czy ty grasz... Aha, ty grasz na...
Dlaczego ty masz wszystko inaczej? Czy ty... Ej, poczekaj, poczekaj, daj mi to zobaczyć.
Co?
Aha, bo tak było dziwnie wszystko zrobione i ja myślałam tak inaczej. Sorki.
Dobra, nic się nie stało. Odbuduję to, dobra. Tu jest tajna baza, gdzie jest przejście i tutaj jest tak fajnie mój pokój z widzami, no bo jakby Herobrine nas napadł albo jakiś wybuch był.
Sorki. Albo, albo on, on tak samo jak u Wojana, u Kati, o, u Matrunera, u Paliona, ale, ale dziwne, Palion i Matruner już się trochę zmienili, są tacy, no już nie pracują razem sobą.
No. No. Dobra, dawaj.
Dobra, dobra.
Tutaj dalej wchodzimy. Tu jest kuchnia Tycia i naprawdę ładna.
No. Jak to zrobiłeś? A, dobra, to jest jakby była taka kuchnia.
Normalnie.
I tak.
Dobra, tutaj mam y, skrzyneczki, to jest ważne.
No fajnie, fajnie.
A tutaj jest łazienka.
Hmm, łazieneczka. Tylko niedokończona, widzę.
No. I tutaj następny basen.
Wszystko prawie ma. O, super.
<laughs> Nawet nie patrzę widzowie, ale dobra. No i papa widzowie, to był taki krótki odcinek, no bo no kończy mi się czas, już nie chcę was męczyć. Taka netka.
Tak.
Więc papa! Pa!